Witam. W dniu dzisiejszym jesteśmy w Szczecinie. Jesteśmy gośćmi w gabinecie URODA u pani Joanny Iwickiej, gdzie trafiła właśnie najnowsza aparatura SHR EPIL MOTION, czyli aparatura do bezbolesnej depilacji laserowej SHR, do fotoodmładzania dynamicznego SSR, do zamykania naczynek, do usuwania przebarwień, do leczenia trądziku. Te wszystkie nowoczesne terapie w rękach ambitnej pani Joanny i jej zespołu. Zapraszam Was na krótką relację z naszego szkolenia. Zapraszam.
Jestem kosmetologiem i podologiem od 10 lat. Mój gabinet prowadzę od 7 lat. Od początku stawiałam na kompleksową obsługę, holistyczne podejście do moich klientów oraz skuteczne rozwiązanie ich problemów estetycznych. Od zawsze przyświecał mi cel oferowania nowoczesnych terapii z indywidualnym podejściem w przystępnej cenie. Poszukiwanie odpowiedniego sprzętu do laseroterapii poprzedziłam gruntownym przeanalizowaniem dostępnych na rynku rozwiązań. Konsultowałam się z specjalistami branży beauty w całej Polsce, kontaktowałam się z gabinetami, które używają poszczególnych sprzętów. Aparatura SHR EPIL MOTION najlepiej spełnia moje wymagania. Od wielu lat cieszy się pozytywnymi opiniami ekspertów i kosmetologów z przeszło 100 gabinetów w całej Polsce, które używają go w codziennej pracy. Jestem przekonana, że kobiety ze Szczecina i okolic zasługują na dostęp do takich technologii.